Dobrze, moi kochani, to teraz odcinek trzydziesty piąty. Czytanie ogólne dla wszystkich. A więc tak, moi kochani. Tutaj dla Was, no, można tak powiedzieć, że na najbliższy czas teraz dla Was, na najbliższy miesiąc, no to powiem tak, tutaj bardziej tak bym powiedziała, że spędzicie ten czas najbliższy z rodziną. Albo Wy pojedziecie do kogoś, albo ktoś do Was przyjedzie, tak? Takie mm, miłe przyjęcie tych, tych osób, tak? Czy z Waszej strony? No, złe słowo, z Waszej strony, tak, miłe przyjęcie tych osób, ugoszczenie ich yy, yy, i tak dalej. No, rozmowy, yy, żartowanie, śmianie się. Ten najbliższy czas to będzie bardziej tak yy, u Was na spędzanie, spędzicie ten czas tak rodzinnie, yy, z, ro-, z rodziną, tam z dziećmi, tak? Yy, Tutaj też widzę, że albo już sobie wzięliście wolne w pracy, a jak nie, no to dopiero weźmiecie wolne, ale to mówię, takie miłe spędzanie tego czasu właśnie w gronie rodzinnym. Poświęcenie tego czasu rodzinie. No i to jest właśnie piękne, to jest, to jest fajne właśnie, że tak, właśnie, że nie odbiegacie od tego, tylko właśnie taka integracja, może kogoś z rodziny długo żeście nie widzieli, i to tym bardziej y, y, będzie o czym porozmawiać. Dobrze, to tyle. Do następnego filmiku.